Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po osiemset trzydzieści Rozporządzenie Rady Ministrów z dnia dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmieniające rozporządzenie w sprawie wynagrodzeń kuratorów zawodowych i aplikantów kuratorskich na podstawie artykułu czternastego ustawy siedem ustawy z dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące pierwszego roku o kuratorach sądowych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozycja tysiąc dziewięćdziesiąt pięć oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt dwudziesty zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy w rozporządzeniu Rady Ministrów z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wynagrodzeń kuratorów zawodowych i aplikantów kuratorskich Dziennik Ustaw pozycja punkt drugi wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy paragraf cztery otrzymuje brzmienie. Paragraf punkt czwarty punkt pierwszy kuratorowi, który sprawuje patronat nad jednym aplikantem przez okres nie krótszy niż miesiąc, przysługuje dodatek patronacki w wysokości kwoty bazowej za każdy miesiąc sprawowania patronatu, a za następny myślnik aplikantów myślnik wysokości kwoty bazowej za każdego aplikanta, ale nie więcej niż kwoty bazowej za wszystkich aplikantów łącznie. Punkt drugi. Przerwa w sprawowaniu patronatu z powodu nieobecności patrona lub aplikanta trwająca dłużej niż dziesięć dni roboczych powoduje w danym miesiącu proporcjonalne obniżenie dodatku patronackiego za tego aplikanta. Podstawy wymiaru dodatku patronackiego za jeden dzień sprawowania patronatu nad tym aplikantem stanowi część dodatku patronackiego. Punkt drugi paragraf A ustawy jeden otrzymuje brzmienie. Punkt pierwszy. Dodatek specjalny przyznaje się za miesiąc, w którym kurator zawodowy miał okresowo zwiększony zakres obowiązków służbowych, w tym za zastępowanie osoby długotrwale nieobecnej w pracy lub wykonywał inne czynności poza zwykłym zakresem obowiązków. Po ustawie jeden dodaje się ustawie o brzmieniu a. Okresowe zwiększenie zakresu obowiązków służbowych, w tym zastępowanie osoby długotrwale niemyślnik obecnej w pracy lub wykonywanie innych czynności poza zwykłym zakresem obowiązków wynika z polecenia służbowego wydanego kuratorowi zawodowemu przez przełożonego lub z wyraźnie określonego w przepisach prawa obowiązku podjęcia konkretnych działań przez kuratora. Punkt trzeci. Załączniki jeden i dwa do rozporządzenia otrzymują brzmienie określone odpowiednio w załącznikach jeden i dwa do niniejszego rozporządzenia. Paragraf punkt drugi. Stawki dodatku patronackiego ustalone na podstawie rozporządzenia zmienianego paragraf jeden w brzmieniu nadanym niniejszym rozporządzeniem mają zastosowanie od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Paragraf punkt trzeci. Wynagrodzenie zasadnicze kuratorów zawodowych i aplikantów kuratorskich ustalone przy zastosowaniu mnożników kwoty bazowej w wysokości określonej w załączniku jeden do rozporządzenia zmienianego paragraf a brzmieniu nadane niniejszym rozporządzeniem przysługuje kuratorom zawodowym i aplikantom kuratorskim od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Paragraf punkt czwarty. Rozporządzenie wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia. Prezes Rady Ministrów, Dyktus Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. osiemset trzydzieści Załączniki do rozporządzenia Rady Ministrów z dnia dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziennik Ustaw pozycja. Załącznik numer jeden Tabela mnożników kwoty bazowej dla tytułu honorowego dyplomowanego kuratora specjalisty, stopni służbowych kuratorów zawodowych oraz aplikanta kuratorskiego lub tytuł honorowy stopień służbowy jeden dyplomowany kurator specjalista dwa kurator specjalista trzy starszy kurator zawodowy cztery kurator zawodowy pięć aplikant kuratorski mnożnik kwoty bazowej.
Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S osiemset trzydzieści załącznik dwa tabela stanowisk oraz odpowiadających im wstawek dodatku funkcyjnego lub stanowisko procent kwoty bazowej jeden kurator okręgowy myślnik dwa kurator, o którym mowa w artykuł w ustawie jeden ustawy z dnia dwudziestego siódmego lipca myślnik dwa tysiące pierwszego roku. O kuratorach sądowych trzy zastępca kuratora okręgowego myślnik cztery kurator, o którym mowa w artykuł trzydzieści osiem ustawy dwa ustawy z dnia dwudziestego siódmego lipca myślnik dwa tysiące pierwszego roku. O kuratorach sądowych pięć kierownik zespołu kuratorskiej służby sądowej myślnik.